Jak to się stało? Już jakieś pięć lat temu mi powiedzieli, że powinien szukać organów i zacząłem szukać. Trwało to trzy lata poszukiwanie następne, ja już zwątpiłem. Już myślałem, że to jest niemożliwe, żeby znaleźć. I właśnie w tamtym roku przed Niedzielą Palmową dostałem telefon, że są organy, które by się nadawały do naszego kościoła, że są w górach w Szwajcarii, w Brig, i była szybka decyzja. Po obejrzeniu z profesorem, obejrzeniu tych organów, wszystkie głosy, trzydzieści głosów przeglądał, wszystko włączał. Mnie to już nudziło w pewnym momencie, bo ja <laughs> nie jestem aż takim fachowcem. Sprawdził wszystko, powiedział, że są ok, że warto je y, po prostu sprowadzić. No i tak się stało. Logistyka musiała być dość duża, bo wcześniej przyleciał tam profesor, y, który wziął dwóch pomocników, y, rozbierali to, opisywali. Y, W ostatnim tygodniu przyjechał stolarz nasz z dwoma pomocnikami. Znów to demontowali właśnie stolarsko. I następnie dojechał tir od nas tutaj z firmy Progres. Pan prezes Leszek Siatka zafundował z Pomotu nam ten transport, za co jestem bardzo wdzięczny. Zawsze to obniża nam koszta. I też pakowali na ten tir, później przyjechali do Szczecina, później Urząd Celny, później tutaj pod parafię. Pod parafią jak stanął tir, to ludzie się pytali, co to za meble przywieźli do kościoła. No, <laughs> mieliśmy trochę zabawy z tym. dwanaście ton rozpakowywania, trwało to parę godzin, ale mieliśmy tutaj pomoc znów z pracowników Progresu, też, też tutaj Puku i wypakowaliśmy to jakoś, rozłożyliśmy, jak widać w krużgankach tutaj. Teraz muszą postać, poczekać parę miesięcy, a zrobi się ciepło. Przygotować trzeba jeszcze chór, żeby nową tam posadzkę zrobić. Też organy to jest kilka pięter, więc pod posadzką będą kanały powietrzne puszczone. Jestem szczęśliwy, że to się stało, bo po prostu remont tamtych organów byłby niemożliwy z uwagi na potężne finanse. Mimo że te organy kosztują dość dużo, to jednak o wiele mniej tamte organy, które trzeba by remontować, wymieniać praktycznie wszystko. Poza tym będziemy mieli organy, które myślę, że usłyszymy na różnych koncertach organowych.